Rondo na Wesołej miało powstać do końca ubiegłego roku, miało poprawić bezpieczeństwo ruchu i odkorkować wjazd do miasta od strony Bochni. Inwestycje wstrzymano, bo właściciele gruntów, na których miało powstać rondo, odwołali się do Ministerstwa Infrastruktury. Inwestorem jest Wojewódzki Zarząd Dróg w Krakowie, który na wykonawcę wybrał firmę Strabag. Całkowity koszt przebudowy skrzyżowania na rondo wynosi dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Czy mieszkańcy bardzo utrudniają pracę?
Do tej pory było parę interwencji policji, natomiast w tej chwili wszystko w zasadzie się uspokoiło i my prowadzimy pracę bez większych problemów.
A termin realizacji przewidziany jest na?
Termin realizacji przewidujemy w tej chwili, od, licząc tak naprawdę od maja, minimum cztery miesiące. Wiadomo, że jest to uzależnione przede wszystkim od warunków atmosferycznych. No i też trzeba tutaj powiedzieć, że, że także od tego, jak mieszkańcy będą reagować na nasze prace. No, tak czy inaczej projektant przewidział takie skrzyżowanie z uwagi na to, że, że wyjazd od strony ulicy Łososińskiej jest bardzo niebezpieczny. Z lewej strony jest podjazd niewidoczny, po prostu z tamtej strony samochody. No, powod-, jest, jest groźba spowodowania kolizji, także, także myślę, że jak najbardziej jest to wskazane. Oczywiście były protesty mieszkańców, natomiast my tutaj jako wykonawca działamy na podstawie decyzji wojewody. Jest to decyzja o rygorze natychmiastowej wykonalności, także tak czy inaczej mamy prawo, a nawet obowiązek rozpocząć działania. No, rondo jest zaprojektowane tutaj na działce poniżej drogi Tarnowskiej, poniżej ulicy Tarnowskiej. Centrum pierścienia jest zlokalizowane, no tu, tutaj widać akurat wiatę przystankową istniejącą i centrum, ja myślę, że jest jakieś piętnaście metrów za wiatą e, przystanku istniejącego. Tutaj mamy dojazd od strony Łososińskiej, e, tu będzie mur oporowy, e, który będzie ograniczał nasyp drogowy i ulica Tarnowska będzie nam zakręcała w stronę właśnie, w stronę tego ronda projektowanego. Całość będzie przesunięte w stronę ulicy Wesołej, tak żeby można było te wszystkie dojazdy złapać właśnie w jedno skrzyżowanie. Także będzie, będzie ruch usprawniony moim zdaniem.
Rondo, które jest obecnie budowane na ulicy, na skrzyżowaniu ulic Łososińskiej i Tarnowskiej, jest bardzo potrzebnym rondem, gdyż mamy nadzieję, że upłynni ruch, który jest mocno natężony w dniach, powiedzmy, targowych, tak jak w Limanowej w poniedziałek i w dni weekendowe, a szczególnie piątek popołudniami.
Dobrze, a jeżeli chodzi o mieszkańców, bo wiadomo, że nie byli za budową tego ronda i podobno były jakieś utrudnienia w pracy.
Na początku tych prac było kilku mieszkańców, którzy protestowali dosyć usilnie. Przeciwko nim zostały sporządzone wnioski do sądu, w związku z tym, że utrudniali pracę architektom, którzy tam dokonywali odpowiednich pomiarów. Na obecną chwilę nie mamy żadnych zgłoszeń o protestach, ewentualnie o jakichkolwiek utrudnieniach, na które napotykaliby ci, którzy wykonują roboty przy tych rondach.
A ewentualnie, jeżeli pojawiłyby się jeszcze jakieś protesty, to co wtedy będzie?
To będziemy działać zgodnie z literą prawa i tylko i wyłącznie na zgłoszenie, że coś jest nieprawidłowego przy tych robotach, ewentualnie przy zachowaniu się ludzi tych protestujących.